Witam, nazywam się Marcin Krasowski, pracuję w firmie Inter Motors. Chciałbym przedstawić Wam najbardziej uniwersalny preparat do czyszczenia motocykla firmy Castrol, czyli GreenTec Bike Cleaner, przeznaczony na niemal każdą powierzchnię, zarówno na powierzchnie metalowe, lakierowane, z tworzyw sztucznych, czy też do powierzchni gumowych. Jest on w formie płynu z atomizerem, rozprowadza się bardzo prosto i nie powoduje on żadnych uszkodzeń na powłoce lakierniczej. Doskonale usuwa nawet największe zabrudzenia, jest przyjazny dla środowiska. Jest to podstawowy produkt do czyszczenia motocykla, który powinien posiadać każdy entuzjasta motocykli.